W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Jakieś 2,5 godziny drogi pieszo. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Z kontekstu i później rozmowy z Jezusem możemy wejść trochę w stan ich ducha. Byli smutni. Uczniowie, którzy spotkali w swoim życiu Jezusa, który przemienił ich życie, którego podziwiali, słuchali, któremu uwierzyli. Po ludzku przegrał. Został niesprawiedliwie oskarżony, osądzony, haniebnie zabity. Słyszeli o zmartwychwstaniu, ale nie dali temu wiary. Stan takiego smutku, który, jak napisze Łukasz bardzo dosadnie, trzyma oczy na uwięzi, to znaczy nie pomaga rozeznać rzeczywistości. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby na uwięzi. Ciekawy jest sposób działania Jezusa. Przecież mógł stanąć przed nimi w blasku chwały, na kolana powalić. A Jezus przyłącza się jak nieznajomy podróżny, traktowany na dodatek z pewnym dystansem, to widać wyraźnie. Idzie z nimi i wchodzi w dialog. Co za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? On, który wie wszystko, zadaje to pytanie, aby pomóc im wypowiedzieć to, co jest w ich sercach. Od tego zaczyna. Zatrzymali się smutnie, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Możemy wyczuć jakiś wyrzut, zniecierpliwienie i irytację. Jak to? O czym my mamy rozmawiać? Przecież cała Jerozolima o tym mówi. Co za pytanie?
A Jezus cierpliwie pyta dalej, cóż takiego? Zauważmy, że Jezus postępuje jak mądry pedagog. Ta historia jest niesłychanie głęboka i prawdziwa w sensie psychologicznym. Jezus pozwala im wypowiedzieć się, pozwala im wyrzucić to wszystko, co ich paraliżuje, co ich więzi, co jest źródłem ich smutku. No więc oni to czynią. To, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i ludu, jak arcykapłani, przywódcy nasi na śmierć go wydali i ukrzyżowali. Więc opowiadają to wszystko, co bardzo głęboko przeżyli, co ich dotknęło do dna ich egzystencji. Ale następne zdanie jest znamienne. A myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. O, tu dotykamy sedna sprawy. Oni mieli swoją wizję Mesjasza, odziedziczoną po przodkach. I szczerze to teraz wypowiadają. Mesjasza, który przyjdzie i przyniesie wolność ukochanemu Izraelowi, pogrąży znienawidzonych Rzymian. A więc wizję polityczną, bardzo szczerą, ale zupełnie niepasującą do przesłania Jezusa. I tutaj się okazuje, że oni słuchali Jezusa przez cały czas i byli z Nim, ale tak naprawdę cały czas nosili sobie własny Jego obraz, mieli własne oczekiwania. I teraz te oczekiwania legły w gruzach. No, z perspektywy dalszego dialogu możemy powiedzieć, na szczęście. Jestem głęboko przekonany, że wielu ludzi, którzy przychodzą dziś do kancelarii parafialnej i mówią: księże proboszczu, proszę mnie wykreślić z księgi ochrzczonych, ja nie chcę mieć nic wspólnego z Kościołem. Gdyby ich spytać, proboszcz o to pyta zwykle, o motywy, jaki jest ich obraz Jezusa, Kościoła, to wtedy się bardzo często może okazać, że oni mieli swój własny, stworzony obraz, który nie pasuje. Po tym już wszystkim trzeci dzień, jak się to stało, a jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, nie znalazły jego ciała, wróciły i mówią, że widziały aniołów, którzy zapewniają, że on żyje. Proszę zobaczyć, to jest kolejny smutek, kolejny skutek takiej postawy koncentracji na sobie, na swoim smutku, który nie pozwala rozeznać rzeczywistości, tak jak nie poznali Jezusa, chociaż szedł z nimi.
Tak teraz świadectwo kobiet, które były u grobu i które pełne zachwytu, zdumienia, radości mówią uczniom, że Chrystus zmartwychwstał, to co dla kobiet jest źródłem radości i niezwykłego, głębokiego pokoju i szczęścia, dla nich staje się źródłem niepokoju. Co więcej, te kobiety przeraziły nas. To jest taki stan ducha, który odczytuje rzeczywistość opacznie i to, co jest proste, prawe, piękne, cudowne, staje się nagle, zostaje odczytane jako niepokojące, zagrażające. To jest bardzo, bardzo prawdziwe, jakże często spotykamy się dziś z takimi postawami naszych braci i sióstr, którzy odchodzą od Boga, tak im się wydaje, ale tak naprawdę często odchodzą od jakiejś makiety Boga, którą wytworzyli, odziedziczyli, być może też z naszą pomocą. Poszli niektórzy z naszych do grobu, mówią cały czas uczniowie, zastali tak, jak kobiety opowiadały, a więc kobiety to nie była jakaś halucynacja, to nie była jakaś konfabulacja, to jest prawda, co mówiły, ale jego nie widzieli. Więc nawet dotknięcie materialnej rzeczywistości pustego grobu potwierdza, ale nie wiarę, potwierdza ich przerażenie. W tym wszystkim trzeba powiedzieć, że ci uczniowie są szczerzy i ta szczerość pomaga nam zrozumieć ich motywację, sposób myślenia. A Jezus cierpliwie słucha, nic nie mówi, domyślamy się, że Łukasz skraca to opowiadanie, mieli długą drogę przed sobą. I dopiero kiedy ich serca zostały opróżnione z tego lęku, żalu, a tu jest jeszcze jeden motyw, o którym oni nie wspominają, ale musimy o nim pamiętać. W Wielki Piątek, kiedy Pan Jezus został ukrzyżowany, nie było ich tam. Uciekli, przestraszyli się. A więc jest jeszcze jeden, może nawet najważniejszy, ale niewypowiedziany i może nawet nie do końca uświadomiony powód tego stanu ducha. No to jest jakaś zdrada powodowana lękiem o własne życie. I dopiero teraz, kiedy oni to wszystko jakoś próbowali wypowiedzieć, Dopiero teraz, kiedy opróżnili serca z tego smutku, goryczy, żalu, zawodu, ich serca stają się puste, a tym samym zdolne do słuchania. I w tym momencie Jezus otwiera usta i zaczyna przemawiać. O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. W Biblii Staropolskiej u księdza Wujka jest mocniej. Głupcy, nic nie rozumiecie. I zaczynając od Mojżesza przez proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Od Mojżesza przez proroków. Możemy sobie wyobrazić, o czym Jezus mówił. O nocy paschalnej, o zabitym baranku, którego krew ocaliła Żydów, o przejściu przez Morze Czerwone, które jest figurą chrztu, o mannie z nieba, o wodzie ze skały i o tym wszystkim, co się spełniło w osobie Jezusa Chrystusa. I o prorokach, którzy przepowiadali Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Z pewnością ta katecheza Jezusa nie była dla uczniów czymś nowym. Inaczej Łukasz by to zaznaczył, a on to wszystko w jednym zdaniu streszcza. To były rzeczy, które oni już znali, które oni słyszeli, które na poziomie umysłu, intelektu były im znane. Ale teraz, kiedy Jezus to mówi, to nie jest nic nowego. Ale ta wiedza nagle gdzieś zaczyna spływać do serca i rozpalać to serce. Potem powiedzą, czy serce nie pałało w nas, kiedyśmy go słuchali. To jest bardzo ważny moment w akcie wiary. Nie wystarczy zrozumieć na poziomie intelektu, nie wystarczy mieć jakąś wiedzę. Szaweł miał wiedzę o Kościele pewnie większą niż niejeden chrześcijanin, co nie przeszkadzało mu prześladować ten Kościół. A kiedy się nawrócił w drodze do Damaszku, żadnej nowej wiedzy nie otrzymał. Ale to, co się stało na drodze do Damaszku, sprawiło, że nagle ta wiedza spłynęła do serca i rozpaliła je. I oto prześladowca chrześcijaństwa staje się wielkim apostołem. I to się dzieje w uczniach pod wpływem Słowa Jezusa. Dzisiaj dzień Słowa Bożego, wspaniała Ewangelia o mocy Słowa Jezusa, które rozpala serca. I oto ten wędrowiec, który na początku wydawał się jakiś dziwny, irytujący, zaczyna ich intrygować, fascynować.
Nawet nie zauważyli, jak już doszli do Emaus, tak szybko ten czas minął. Wędrowiec zdaje się iść dalej, ale teraz im zależy na tym, żeby został. Przymusili go, mówiąc: zostań z nami, ma się ku wieczorowi. Dzień się nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. I tu następuje najważniejsze. Dla tego wydarzenia zawartego w tym jednym Łukaszowym zdaniu Jezus przeszedł całą tę długą drogę z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Święty Łukasz używa tutaj dokładnie tych samych słów, których użył do opisu ostatniej wieczerzy. I mamy prawo rozumieć ten posiłek w Emaus jako Eucharystię, łamanie chleba. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali Go. Proszę zobaczyć, cała ta droga, która prowadziła przez jakieś załamanie, zwątpienie, gorycz, smutek, poprzez wyrzucenie z siebie tego wszystkiego, to jest niesamowicie ważne, wypowiedzenie tego wszystkiego, przyjęcie słowa Jezusa, przyjęcie Jego nauki prowadzi do łamania chleba. To jest Eucharystia, to jest to, w czym uczestniczymy. Zaczęła się od wyrzucenia z siebie tego wszystkiego, co jest źródłem naszego smutku, a to jest przede wszystkim nasz grzech. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry. Dopiero wtedy, kiedy wyrzucimy z serca to wszystko, co nas więzi, nasze serce staje się otwarte na słowo Jezusa. I to jest właśnie teraz, to jest liturgia słowa. Kapłan, czytając Ewangelię, czy diakon, znaczy krzyżem słowa księgi, a potem całuje ją. Bo to jest słowo Jezusa. Bo to sam Jezus do nas mówi w swojej Ewangelii. I w tej powodzi słów, wysypisku słów, śmietnisku słów, cmentarzu słów, w którym żyjemy, to słowo ocala. A można je usłyszeć w ciszy, kiedy wyrzucimy z siebie wszystkie słowa zbędne. Dlatego Słowo Boże tak bardzo potrzebuje ciszy i milczenia, aby mogło dojrzeć jak ziarno rzucone w ziemię.
Wtedy otworzyły się im oczy i poznali Go, lecz On zniknął im z oczu. Jezus spełnił swoje zadanie. Proszę zobaczyć, kiedy był z nimi blisko, na wyciągnięcie ręki, szedł z nimi długi czas. Oni Go widzieli, ale oczami ciała, ale Go nie poznali. Teraz, kiedy Go poznali po łamaniu chleba, Jezusa już nie widzą. Jego miejsce jest puste. Ale oni wiedzą, że to jest Pan i On jest z nimi. Moi drodzy, to jest wielka opowieść o życiu. Życie jako droga do Emaus, życie jako msza święta, życie jako droga do poznania prawdy, która prowadzi przez wyrzucenie z siebie wszystkiego, co w nas jest, poprzez jakąś konfrontację naszej małej prawdy z wielką prawdą Jezusa, poprzez przyjęcie Jego słowa, prowadzi nas do łamania chleba i do liturgii Eucharystii. I oto owoc tej Eucharystii. Czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze, Pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie, już ciemno jest, pewnie człowiek byłby zmęczony, ale nagle ich zmęczenie przemienia się w jakąś energię i radość. I biegną do Jerozolimy z powrotem, nie bacząc, że już ciemno, że daleko, ponieważ ich serce wypełnione jest radością. Pan żyje, On zmartwychwstał. I tam opowiadają apostołom o swoim doświadczeniu i słyszą z ich ust również doświadczenie zmartwychwstałego Pana, więc to jest prawda, co mówiły kobiety. To nie jest jakaś fantazja, jakaś halucynacja. Ich doświadczenie spotyka się z doświadczeniem Kościoła. Ich smutek przemienia się w pewność i radość. Jeden z tych uczniów miał na imię Kleofas, a drugi? Niektórzy uważają, że Łukasz, tak było w pieśni, którą śpiewaliśmy na początku. A to nie jest pewne. Autor tego tekstu nie podaje nam drugiego imienia. Może po to, żebyśmy pomyśleli o sobie, może to ja jestem tym drugim. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami.
Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, zostaczony i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Módlmy się wspólnie do Jezusa,